Jesteśmy na stanowisku Lotosu, tak?
Tak.
Chciałem się dowiedzieć, jak tłumaczycie rodzicom, jak dobrze zapiąć dziecko w foteliku samochodowym.
Witamy
W Akademii Podróży.
Bezpiecznej
To pierwsza rzecz to jest prawidłowe mocowanie. Zgodnie z instrukcją producenta, ponieważ okazuje się, że niewiele osób również czyta instrukcję, tylko robią to na zasadzie mebli z Ikei.
Okej. No właśnie.
Zrobię to po swojemu. Nie jest tak, nie robimy tego po swojemu, robimy to zgodnie z zaleceniami i instruktażem producenta. Kiedy mamy już instruktaż, w jaki sposób umocowaliśmy właściwie w fotelu ten fotelik dziecięcy, wtedy przystępujemy do kolejnej czynności i sprawdzamy, czy fotel, na którym jest ten fotelik zainstalowany, spełnia wszystkie wymogi do tego, aby ten fotelik był odpowiednio osadzony.
Dobra.
Gdzie na przykład zapominają o zagłówku. Fotelik opiera się o zagłówek i na przykład jest pod pewnym kątem nachylony. Ludzie zapominają o tym, żeby albo odwrócić zagłówek, albo po prostu go zdjąć.
Okej. Okej.
Tak, żeby idealnie fotelik przylegał do formy fotela. Jeżeli już mamy to spełnione, dopiero instalujemy dziecko. I teraz kolejna rzecz. Sprawdzamy zagłówek, czy dziecku na ramiona ten zagłówek nie opada, czy zagłówek nie jest zbyt wysoko. Jak mamy już idealną taką proporcję przyjętą dla dziecka, czyli wiemy, że już ten zagłówek jest ok, sprawdzamy boczki. Czy te boczki też nie są za ciasne.
Generalnie temat rzeka, ale ja mam jedno takie pytanie zasadnicze.
Taka prawda.
Jak te pasy są zapięte na dziecku? W foteliku niech to będzie pokazane.
Tego często boją się mamy i to ja widzę też po swoich znajomych, którzy na przykład mają małe dzieci, żeby ten pas jednak mocno zaciągać.
Okej.
Nie powinno się zrobić nawet takiej zmarszczki.
Czekałem na to, bo często jest takie powiedzenie, że tak zapinaj mocno, jak je kochasz.
I nie może mieć też takiego na przykład manewru, żeby takie dziecko, które ma na przykład 6-7 miesięcy i już jakoś tam tymi rączkami manewruje, mogło się na przykład wysunąć. A to też bardzo często widać, że fotelik jest super, samochód jest super, a dziecko po prostu właściwie, nie wiem, jakby te pasy miało rozpięte.
Dobra. Możemy mieć super bezpieczny fotel, ale jeżeli nie będziemy umieli z niego skorzystać, to to bezpieczeństwo na nic się zda.
Tak. Tak, więc najważniejsza jest świadomość jakby rodziców wychowana.
Okej? Właśnie, obudźmy świadomość.
Tak.
Witajcie, witajcie. Moto Safety Day 2020. Będzie też pewnie padało, ale spoko. O właśnie, jest głośno, będzie jeszcze głośniej, ale generalnie wszystko kręci się wokół bezpieczeństwa, bezpiecznego przewożenia. To jest impreza, gdzie rodzice powinni tu być, no co, dobra.